Siemano widzowie, z tej strony Miko, to jest moje kolejne konto na YouTubie, znaczy na tym, na Robloxie, na Robuxy, na tym, ale będziemy pod tym odcinkiem budować najsłabszą łódkę, a później najlepszą. Najsłabszej do najlepszej łódki będziemy budować. I na początku taką zbudujemy. Według mnie to jest łódka słaba giga. Nie no, nie słaba, ale no taką się nie da popłynąć aż tak daleko. W ogóle nie chce mi się. Okej, płyniemy. Aha, okej. Okej. A, okej. Co jest? Nie, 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 nie. Gdzie to? Nie, bo to... Tak. Okej, płyniemy. Płyniemy, widzowie, tak. Płyniemy. Ściszę, bo może nie słyszycie. Ogólnie grałem na innym koncie w tą grę. No i tak, wiem tyle. No i wiem, o co chodzi. Wiem. Nie! Ja zginąłem. Naprawdę. Dobra. <laughs> Dobra, muszę to zrobić. Co mi wypadnie? I teraz budujemy łódkę lepszą. Budujemy lepszą łódkę. Lepszą. Taką, którą mam nadzieję, że przepłyniemy. W ogóle. Najsłabsza łódka to w ogóle by nic nie miała. No, normalnie. Nic by nie miała. Po prostu jeden blok, na którym stoicie. Macie na początku 8 bloków w tej grze. Fajnie. Naprawdę, ja tylko sobie kilka bloków dokupiłem za pieniądze. W tej grze. Tak, tak. To jest szkło. Przyda się. Zrobię... I będzie lepsza łódka. Naprawdę. Będzie jeszcze lepsza łódka później. Widzowie. Bo na razie to nie mamy aż takich dobrych. Wszystkie bloki. Prawie. Dobra, wsiadam. I lecimy.
Okej, mam nadzieję, że teraz będziemy lepiej płynęli. Przepraszam, że nie ma żadnej muzyki, ale ogólnie no nie umiem tego zrobić. Ale będzie później na pewno, widzowie. Widzowie, na bank. Płyniemy i jest kolejna kraina. Kraina. Okej. Zostawcie suba i lajka, bo chcę do końca tego roku wbić 100 tysięcy. I jak będzie w Sylwester 2024 rok już będzie, no to chcę mieć te 100 tysięcy. Bo w ogóle no, zostawcie suba, proszę, żeby mi pomóc. No teraz, kiedyś to był czerwony przycisk subskrybuj, ale teraz to jest czarny albo szary. Szary, nie wiem. Ale zamieńcie go w biały albo tam szary, ja już sam nie wiem. Dobra, teraz już na bank popłyniemy daleko. Okej. O, nie, nie, nie. O, moje włosy! Za free, ale włosy stracił. Mój strój za Robux. Okej, co to jest? Okej, okej. 35. Okej, widzowie, teraz robimy jeszcze lepszą tą łódkę. Lepsza musi być. Nie może być taka słaba. Okej, i teraz za 5 losowanie. No i widzowie, no to teraz tą łódkę możemy robić. Okej, robimy teraz taką łódkę, która przepłynie bardzo, przepłynie cały. Tak, cały, widzowie. Od najlepszej do znaczy od najsłabszej do najlepszej łódki. Okej, widzowie, robimy to tak. Aha, drewno mi się skończyło. Szkło. Wszystkie bloki. To jest szkło chyba. Nienawidzę, jak się to tak zrobi, jak się zrobiło. Czyli no nie mogą wchodzić te bloki. I to jest najgorsze.
I zrobię specjalny nasilnik, tak. Jest! Całe. Całe zrobimy, widzowie, jest. Teraz tylko to. No i silnik już. Już mamy najsilniejszą, no nie najsilniejszą, ale dobrą łódkę. Dobra, jest. Co? O nie. Dużo samolotów w ogóle w tej grze budują. Chyba. Nie wiem, czy mnie w ogóle słychać. No trochę budują tych samolotów, bo raz tylko widziałem samolot, ale na odcinkach takiego youtubera, który już nie nagrywa, Fireouta. Widziałem, jak nagrywał tą grę i tam były samoloty. Musiałem się podrapać. Okej, lecimy. Okej, to będzie ciężej. Ale jadę z tym koksem. Jej. Fajnie, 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 no. Będę nagrywał z kolegami, jak dobijecie 20 i będzie na 20 subów specjal, ale okej, wiecie, nie, nie, dobra, z kolegami będę nagrywał na, nie wiem kiedy, ale będę nagrywał, a na 20 subów będzie specjal, mam 17. Chyba, że znowu mi kolega zabierze, bo mnie kolega zasubskrybował. Nie. O nie, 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 nie. Czy ja właśnie się trzymam na jednym bloku? I mogę tylko już dryfować. Nie mam nogi! Ała. O. Aha. Dobra, widzowie, nie kupujemy nic. I teraz tworzymy tamtą... Dobra, muszę... Teraz... Okej, muszę to za 5. Za 5 tylko otworzymy i to będzie lepsza łódka, tak. Lepsza.
Drewno. Mój kolega jak w to grał, to myślał, że że trzeba most wybudować, a to łódkę trzeba, albo łódź, samolot, tam co wolicie w ogóle. Gdybym miał tylko 10 tysięcy robuxów, to moje marzenie w grze. Tak, 10 tysięcy. Mam 40 ileś. Czyli niestety nie. 10 tysięcy, widzowie, 10 tysięcy. Gdybym tyle miał, przynajmniej 1000, to może by były lepsze filmy. To znaczy, są fajne. Rzadko nagrywam film, bo nie chce mi się nagrywać, ale teraz to poprawię. Naprawdę. Mam swój kanał i po prostu marzyłem, żeby mieć kanał i no. No i jak go mam, to rzadko nagrywam, bo mi się nie chce. No. Po prostu muszę nagrywać częściej. Jutro też będzie film. <laughs> Tak, jutro. Nagram. Szkło. To co to robi? Nie wiem, co to robi i to usunę. Tak, usuń mi to. <laughs> Okej, i teraz dobijamy, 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 widzowie. A to i to jest ostatnia łódka pod tym odcinkiem i się będę z wami żegnał, bo już jest godzina, która? 18:52, no. Jakby ja chodzę spać o 23, 22, 21, nie no, 21, no wcześniej. Chodzę spać, ale no ogólnie nie będę nagrywał godzinnego odcinka. Okej, lecimy. To jest najdłuższy mój film. Najdłuższy, widzowie. Lecimy. I komentarze mam wyłączone. Nie no. Rozumiecie? Wyłączone mam komentarze. <laughs> Niestety mam wyłączone. Ała. O nie. <laughs> Czy ja się cofam? Okej, widzowie, lecimy. Lecimy.
<laughs> Ja nie umiem tym kierować. Kierować. O nie! Dobra, to do tego musi być 100 złota, musi być. Jakieś robuxy potrzebuję. Widzowie, <laughs> potrzebuję robuxów. Nie no. Potrzebuję więcej złota, robuxy by mi w tym pomogły. A tam mogę wpłynąć, aha. A, okej. Fajnie. No co jest? Już po mnie. Muszę to <laughs> dobić do końca, to już w następnym odcinku. Ja nie mam nóg i rąk. Muszę przeżyć. Tak, zginąłem. Dobra, jest. To ja się z wami żegnam, widzowie, i się widzimy w następnym odcinku, czyli jutro. Więc na razie.